Dzień dobry Państwu. Dzisiaj moimi gośćmi są wiceprezydent Piotr Jóźwiak i Andrzej Kuźmiński, dyrektor Miejskiej Biblioteki Publicznej w Lesznie. Witam Panów.
Dzień dobry.
Dzień dobry, panie redaktor, dzień dobry państwu, dzień dobry, panie dyrektorze.
Witam, panie prezydencie.
Jesteśmy w pięknym, nowo otwartym miejscu, ale zanim przejdziemy do tego tematu, mam kilka pytań do pana wiceprezydenta. Zacznijmy od nadchodzącej ostatniej sesji Rady Miejskiej w tym roku. Jakie będziemy mieli tematy?
No, temat chyba przewodni, który zdominuje osiemdziesiąt, jak nie dziewięćdziesiąt procent dyskusji, a mianowicie uchwalenie przyszłorocznego, przyszłorocznego budżetu. Pewnie dyskusja będzie duża, chociaż dzisiaj już jest pewna komisja z tym związana. Pan prezydent też, już mogę dzisiaj państwu tutaj na antenie powiedzieć, też pewne zmiany będzie szykował w tym projekcie budżetu, który znamy, a mianowicie postanowił zwiększyć środki finansowe na sport dzieci i młodzieży, ale także na ten rozwój sportu, czyli, czyli, czyli te, tych sportników bardziej profesjonalnych, a także kluby sportowe. sto tysięcy chciałby w ramach autopoprawek zwiększyć zarówno na szkolenie dzieci i młodzieży, jak i sto tysięcy na ten, na tą kwestię związaną z rozwojem sportu. Będą też oczywiście kwestie związane z podjęciem uchwał dotyczących honorowych obywateli miasta Leszna i zasłużonych dla miasta Leszna. Jest kilka kandydatów, jest kilka propozycji, myślę, że bardzo ciekawych osób niezwykle zasłużonych dla szkolnictwa, edukacji, historii naszego miasta. Dzisiaj rano odbyła się nawet taka spotkanie z szefami klubów, gdzie te kandydatury były przedstawione. Raczej wszystkie przejdą pozytywnie, ale, ale kluby jeszcze udały się, przewodniczący udali się na konsultacje z poszczególnymi radnymi. Myślę, że dosłownie w ciągu kilku dni, może być może jutro, ta lista kandydatów ostateczna będzie wiadoma.
Wigilia dla osób bezdomnych i samotnych wraca w mury Miejskiego Ośrodka Kultury.
Tak, bardzo się cieszymy po dwóch latach e, związanych oczywiście z pandemią, gdzie ta Wigilia odbywała się na rynku, ale brakowało tej takiej świątecznej atmosfery, gdzieś tej takiej wprost magicznego spotkania wigilijnego. Wracamy do, do Moku w Wigilię, w sobotę no, kolejną, czyli za tydzień. W Moku o godzinie czternastej trzydzieści odbędzie się taka Wigilia z udziałem zespołów, nauczyciele bodajże z, uczniowie zespołu szkół ekonomicznych, także z innych szkół zamierzają coś zagrać, zaśpiewać, będą przygotowane śpiewniki, będzie oczywiście posiłki dla każdego. Mimo że w tym roku, już to dzisiaj gdzieś mówiłem, ale, ale nie, M O P R nie wystąpił do restauratorów i do cukierni o pomoc. Wiemy, jaka jest trudna sytuacja ekonomiczna. Oni się sami zgłosili. To taka sympatyczna informacja, mimo że było brak takich próśb, sami się zgłosili, że chętnie by pomogli. Udało się dzięki też inicjatywie tutaj Stowarzyszenia Bumerang, a ściślej rzecz biorąc nawet pana mecenasa Śmigaja, który od lat już stoi gdzieś tam z tyłu tej Wigilii. Udało się zebrać dość pokaźną sumę, prawie piętnaście tysięcy złotych. Zakupimy z tego tytułu pojemniki, tak żeby nic się nie zmarnowało. Więc wszystkie osoby samotne, które chciałyby spędzić w większym gronie z udziałem także władz miasta, samorządu, ale także i, i przedstawicieli organizacji społecznych, którzy, którzy będą też w tym uczestniczą. Wszystkie takie osoby serdecznie zapraszamy. M O K godzina czternasta trzydzieści w Wigilię.
Leszno ma nową galerię sztuki, bardzo nietypową, pod chmurką można powiedzieć.
Tak, taka dość galeria street artu. Podobno, ja takim ekspertem w tym zakresie nie jestem, ale podobno wszyscy działają pod pseudonimami, jak to w takiej sztuce bywa. Wybitni artyści zostali zaproszeni. Dzisiaj zostanie dosła-, dokładnie odsłoniętych czternaście takich obrazów stworzonych przez tych, przez tych artystów. W planie jest łącznie, żeby było trzydzieści sześć takich obrazów. Duże zaangażowanie ze strony miasta. Pomogło też bardzo mocno Ministerstwo Kultury. Złożyliśmy już kolejny wniosek do Ministerstwa Kultury na ten drugi etap. Dzisiaj jest czternaście obrazów. Chcielibyśmy, żeby było trzydzieści sześć. Pod wiaduktem wszystkie te obrazy będące jakimś przejawem inspiracji, wizji autorskiej poszczególnych autorów będzie można zobaczyć. Serdecznie zapraszamy. One będą, to będzie taka stała, nazwijmy to, wystawa. Będzie ją można zobaczyć e, wszystkich mieszkańców, którzy chcieliby zobaczyć coś innego, taką sztukę street artową. Serdecznie zapraszamy.
Jest to dość zaniedbany teren, jeden z najbardziej zaniedbanych terenów na terenie miasta. Czy pojawienie się tam galerii sztuki sprawia, że jest to jakiś pierwszy krok, żeby zmienić oblicze tego miejsca?
No tak, na pewno. Pan prezydent o tym wielokrotnie mówił. Mówił też, że chciałby, żeby być może było tam kwestie związane z oświetleniem, bo to przecież dzisiaj to będzie łatwo zobaczyć te obrazy, ale jak będzie jasno, więc myślę, że to jest na pewno, tak jak pani redaktor trafnie to powiedziała, pierwszy krok, choć oczywiście nie da się wszystkiego tak szybko zrobić, ale na pewno to jest pierwszy krok.
No i ostatnie wydarzenie, które miało miejsce kilka dni temu, wzbogaciliśmy się o nową, niezwykłą czytelnię, czytelnię muzyczną.
No tak, jesteśmy w niej akurat. Tutaj mam takie szczęście, że akurat z Państwem przez te kilka lat uczestnicząc w różnych miejscach nagrywaliśmy te nasze spotkania, nawet i za granicą. We Francji. Dzisiaj jesteśmy w niezwykle pięknym miejscu, ale to już chyba lepiej o nim opowie, czy o w ogóle o samym miejscu pan dyrektor.
Zapraszam.
Ja Państwu powiem, że Leszno wzbogaciło się o jeszcze jedną galerię. Ten budynek nazwaliśmy Leszczyńską Galerią Książki, dlatego że chcemy, żeby to było takie miejsce, które gromadzi bardzo dużo, dużo osób, szczególnie w weekendy. Wiadomo, żeby był ten akcent leszczyński, a przede wszystkim no, głównym celem spotkań jest książka. Ale przy tej okazji mamy też taką bibliotekę muzyczną, bibliotekę jazzu. To jest zupełnie nieplanowane, ponieważ w dobie strumieniowego słuchania muzyki, w dobie ograniczania i cyfrowego przekazywania wiedzy muzycznej, myśleliśmy, że wydawanie pieniędzy na, na mediatekę będzie zbyteczk- zbytkiem. Ale okazało się, że nasi kolekcjonerzy, nasi miłośnicy muzyki dopi- dopisali jakby ciąg dalszy projektowania biblioteki i zaproponowali, że przekażą tu wszystkie swoje zbiory bibliotece. Dzięki temu staliśmy się miejscem najliczniejszych zbiorów tu w regionie dotyczących muzyki zgromadzonej na płytach winylowych, a większa część z tej muzyki poświęcona jest jazzowi.
To być może jedna z największych w Polsce, panie dyrektorze, pewnie jazzu.
Czytelnia czy wypożyczalnia? Czy muzyki zgromadzonej tutaj można słuchać tylko w tym miejscu, czy też czytelnicy i słuchacze mogą w jakiś sposób zabrać te zbiory do domu i później zwrócić?
No, ich wartość jest tak duża, że niestety nie możemy tego wypożyczać. One mają bardziej charakter historyczny i ich wartość też polega na unikalności. Dlatego te, tej muzyki można będzie posłuchać u nas na profesjonalnym audiofilskim sprzęcie. Będzie można też tu na terenie biblioteki posłuchać jej za pośrednictwem platformy, na której umieścimy te zbiory. I co najważniejsze, będzie można obejrzeć, zobaczyć najciekawsze wydania płytowe i polskie, i zagraniczne. Chociaż my nastawiamy się przede wszystkim na gromadzenie, dokumentację historii muzyki polskiej.
Biblioteka rozwija bardzo mocno swoje zbiory cyfrowe. Czy również zbiory, które znalazły się w tej czytelni, będą w jakiś sposób dostępne online?
Tak, biblioteka, Leszczyńska Biblioteka Cyfrowa wzbogaci się o cyfrową bibliotekę jazzu. Tam będą wszystkie dokumenty, które również gromadzimy i otrzymujemy od pasjonatów, czyli wycinki prasowe, czasopisma, które będziemy mogli publikować, a te, które, na których nie mamy praw autorskich, będą dostępne w naszej czytelni, tu w bibliotece. Także autografy, pamiątki, plakaty. To wszystko buduje tą ideę, którą nazwaliśmy właśnie Biblioteką Jazzu.
Tego miejsca nie byłoby, gdyby nie dwaj darczyńcy, którzy trzy lata temu przekazali swoje zbiory.
Tak, i od soboty można już obejrzeć nad drzwiami tablicę poświęconą tym bohaterom, tym dwóm dżentelmenom, którzy poświęcili swoje przez wiele lat zbierane zbiory właśnie nam. To jest Jerzy Reich, emerytowany nauczyciel fizyki, fantastyczny profesor, nauczyciel, a przede wszystkim miłośnik jazzu. I można powiedzieć jego uczeń. To jest Adam Jagodziński, lekarz medycyny, a na co dzień po prostu pasjonat, który gromadzi też najciekawsze zbiory, jakie są, w tym także instrumenty muzyczne.
I ostatnie pytanie, bo w-, mówimy o tym, że Leszno wzbogaciło się o jeszcze jedną galerię, galerię książki. Co takiego dzieje się w Miejskiej Bibliotece Publicznej, poza oczywiście standardowym działaniem wypożyczalni czy czytelni?
Szukamy różnych dróg, żeby naszego czytelnika czy mieszkańca Leszna w ogóle zaprosić do biblioteki i zaprosić do książki, żeby finałem tego wszystkiego, co robimy, było szukanie między regałami ciekawych wydawnictw. Także kręcimy się wokół i dawnych pisarzy skamandrytów. Rok wcześniej, w tym roku piszemy o ciekawych kobietach, pisarkach. Także dla nich robimy spotkania z najlepszymi krytykami sztuki, biografami. To znacznie wzbogaca naszą wiedzę o literaturze i właściwie powoduje, że jesteśmy no, na, na szczycie, jeśli chodzi o wiedzę taką literacką w tej chwili w Polsce. No, to spotk- ten cykl spotkań no, sprawia, że, że właściwie jesteśmy najbogatszą biblioteką, jeśli chodzi o korzystanie z wiedzy współczesnych autorów, biografów i osób piszących o literaturze. Mamy bibliotekę osobliwości. To są ciekawe rzeczy, czasem o duchach, czasem o dziwnych, niewyjaśnionych zjawiskach, czasem o ukrytych skarbach, ale przede wszystkim o, o autorach książek, którzy piszą te niesamowite rzeczy i też znajdują u nas miejsce od autorów kryminałów po, yy, można powiedzieć, badaczy różnych paranormalnych zjawisk. Także jest ciekawie w bibliotece. Inny, inny program i projekt, który nam, na który poświęcamy wiele czasu, to jest spotkanie z ciekawą książką, z takimi artystami, osobami, które, można powiedzieć, są obecnie bardzo popularni. To są reportażyści, pisarze, osoby znane z telewizji. Nie ukrywam, że też literaccy celebryci. I oni też znajdują miejsce w naszej bibliotece, co cieszy się szczególnym zainteresowaniem czytelników, którzy po prostu no, wypełniają całą bibliotekę.
Biblioteka jest obecnie czynna siedem dni w tygodniu, więc nie pozostaje mi nic innego, tylko zaprosić mieszkańców Leszna w mury nowego budynku Plac Metziga dwadzieścia pięć. Dziękuję za rozmowę.
Zapraszamy.
Dziękuję panie redaktor, dziękujemy państwu.
Dziękuję.